Cześć, w dzisiejszym odcinku będzie trochę gadania o tym, pod co optymalizować i jak się rozliczać. To jest zawsze taki ciekawy temat i trochę chciałem się podzielić z wami moim doświadczeniem i z tym, co może być ważne w tym wszystkim. No bo jest kilka możliwości, rzeczy, pod które można się rozliczać i pod które możemy optymalizować, natomiast warto sobie przez nie przejść. Co musi być jako pierwsze zrobione i co fajnie jak było określone, to oczywiście jakiś cel. I ten cel możemy zdefiniować na wiele sposobów, czy to jest jakiś koszt za leada, albo ilość leadów, które moglibyśmy pozyskać, albo wzrost inwestycji, albo skala przychodu, który chcemy osiągnąć, tylko jasno taki wytyczony cel, do którego chcielibyśmy dążyć, no bo wtedy wiemy, w jakim kierunku podążać, tak? Jaki mamy cel, co oznacza sukces, co oznacza porażkę i, i wiemy, w jakim kierunku idziemy. Natomiast też ważne tutaj jest coś takiego jak R O A S, czyli wskaźnik zwrotu wydatków na reklamy, czyli to mniej więcej oznacza, ile przychodu generują nasze kampanie w stosunku do kosztów. Czyli na przykład jak kampania wygenerowała dwieście złotych, a koszt poniesiony na kampanię wydatków reklamowych to sto złotych, no to mamy R O A S na poziomie no mniej więcej dwóch albo dwustu, jeżeli to pomnożymy przez, przez procenty, więc ten R O A S jest tutaj dosyć niski, ale pytanie, czy on będzie nieopłacalny? No to zależy. Więc warto sobie sprawdzić, jaki ten R O A S w waszym sklepie internetowym, jeżeli macie sklep internetowy, byłby właściwy, no bo tutaj się ukrywa jeszcze parę rzeczy. Natomiast warto sobie określić ten cel, czyli dokładnie to, w jakim kierunku chcemy podążać. Natomiast na jakie błędy tutaj warto uważać i na czym można się wykrzaczyć już na samym początku? Zbyt wysokie oczekiwania. To jest bardzo ciekawy punkt, ponieważ czasami jest tak, że klient ustawi sobie ten R O A S tysiąc, tysiąc pięćset, dwa tysiące, no i jedziemy. No i się może okazać, że ten jego sklep nie jest w stanie takiego R O A S-u wygenerować. Możemy tutaj robić cuda wianki na kampaniach, robić niesamowite rzeczy, ale na przykład marketing albo obsługa sklepu nie jest w stanie podołać takiemu R O A S-owi, takiemu wynikowi i po prostu nie damy tego robić. No podobnie będzie z leadami, tak? Jeżeli chcemy wygenerować dużą ilość leadów, chcemy te leady wygenerować w jakimś określonym koszcie, no to jeżeli dana strona nie jest na to gotowa, jest po prostu słaba, nie jesteśmy w stanie wprowadzić jakichś technicznych możliwości, żeby te leady w odpowiedni sposób zbierać, no to też tego po prostu celu nie osiągniemy. Więc możemy mieć wysokie oczekiwania, ale pytanie, czy jesteśmy w stanie im podołać, bo to, że ktoś ma wysokie oczekiwania w stosunku do kampanii albo obsługi, no to spoko, natomiast też te oczekiwania muszą być powiązane z tym, co mamy na stronie i jak do tego podchodzi właściciel, właściciel tego biznesu albo właściciel tej strony, no ktoś, kto no potem z nami walczy razem o te wyniki, bo Pamiętajmy, że to jest wspólny cel. Jakby to nie jest tylko cel agencji, to musi być cel wspólny, czyli razem dążymy do tego, żeby ten cel osiągnąć. I też to może być pracownik w firmie, to może być ktokolwiek, kto obsługuje tę kampanię, natomiast fajnie jest to oczywiście powiązać i razem do tego dążyć. Jak wykrywamy jakiś problem, to fajnie o tym powiadomić. Ej, chcesz zbierać leady na stronie, no to fajnie jakbyś miał coś, co zbiera na przykład połączenia telefoniczne ze strony, to na pewno pomoże. Nie możesz tego wdrożyć, kurczę, szkoda, no bo jednak to nam ten wynik może obniżyć, więc takie różne psztyczki będą wpływać na to, jak, jaki jest koszt za leada albo ile tych leadów możemy po prostu osiągnąć. Część klientów też oczywiście chciałaby efekty od razu, to też jest taki błąd y, początkujący, no ale to się jest niemożliwe, tak? Czasami naprawdę trzeba poczekać te dwa trzy miesiące, żeby się to wszystko zoptymalizowało, żebyśmy chociaż zobaczyli, jak to działa. Natomiast to nie jest tak, że ta kampania zacznie osiągać cele po tygodniu, dwóch albo trzech. Czasami na, naprawdę trzeba na to poczekać długo. A jak w ogóle startujecie z biznesem, to naprawdę przygotujcie się na dwa trzy miesiące takiej totalnej tragedii, <laughs> która pewnie nastąpi. I fajnie jest odpalić kampanię dopiero jak już odpalicie cały marketing, odpalicie chociażby sociale, TikToki, Facebooki, Instagramy, te wszystkie rzeczy i dopiero potem warto jest wejść w reklamy płatne, kiedy już mamy to wszystko i to wszystko zaczyna działać, no bo inaczej po prostu będziemy wydawać ten budżet bez sensu i będzie to mega nieefektywne, więc jak zaczynacie, to przygotujcie się na takie, no takie tragiczne dwa trzy miesiące, myślę, że spokojnie, zanim coś zacznie fajnie wyglądać i zacznie coś padać. Kolejny błąd to liczenie każdej złotówki. Tutaj wielu moich klientów ma takie problemy, które staram się tłumaczyć, ale na przykład nie osiągnęliśmy R O A S osiem, no to już tragedia, zamykamy, kończymy, w ogóle idź stąd i, i jest, jest bardzo źle. No nie da się czasami wycelować w R O A S dokładnie osiem, albo siedem, albo sześć, albo pięć, albo dziesięć, no bo jest to żywy organizm, tak? To, to tutaj ludzie kupują, dokonują tych transakcji. Oczywiście staramy się wygenerować ten R O A S na odpowiednim poziomie, ale czasami on może latać, tak? Może być czasami sześć, a może być nagle dwanaście. No i to zależy od promocji, od sezonowości, od tego, jak ludzie kupują w danym czasie, czy jest na coś trend, czy też nie ma. I czasami na przykład nie możemy osiągnąć jakiegoś R O A S-u, który sobie założyliśmy z różnych powodów. I to może być tak, że te kampanie działają dokładnie w taki sam sposób. I okazuje się, że miesiąc temu były super, a teraz jest źle. No i tutaj może przyjść właśnie trend, albo się coś zepsuło w kampanii, jak najbardziej. Natomiast też zwracajcie uwagę na to, że no czasami te, te rzeczy tutaj będą się mocno zmieniać i czasami nie osiągniemy danego wyniku, mimo tego, że kombinujemy na wszelkie możliwe sposoby, żeby to zrobić, natomiast czasami się po prostu nie da. No i też czasami się nie da trafić w odpowiedni punkt, tak, że jak mamy koszt za leada trzydzieści pięć złotych, a wyjdzie nagle trzydzieści siedem albo trzydzieści osiem. No ciężko jest tak dokładnie wycyrklować. Staramy się, ale czasami może to być niemożliwe.
I też trzeba pamiętać o tym, że na kontach Google Adsowych w G A cztery możemy się spotkać czasami naprawdę z potężnymi opóźnieniami. Im więcej wydajemy, im więcej jest tych konwersji, tym to opóźnienie może być większe. Naprawdę czasami trzeba nawet miesiąc poczekać, żeby te wszystkie dane się nazbierały. Więc jak widzimy, że ten wynik jest nie do końca taki, jakbyśmy się spodziewali, to możemy wejść po tygodniu na konto, po dwóch, trzech, po miesiącu i zobaczymy, że ten wynik był dużo lepszy. Więc starajcie się to przecinać naprawdę z realnymi danymi, bo można się nieźle zdziwić, bo ten system stara się te dane nałapać, ale może się okazać, że nie zdąży. Też bardzo często na kontach Google Adsowych możecie spotkać taką niebieską kropkę, która wam mówi, jak długo czasu jeszcze potrzebujemy, żeby te dane pokazać. Czyli na przykład daj mi jeszcze czternaście dni, to pokażę ci, że jeszcze masz osiem konwersji za piętnaście tysięcy złotych. No i to diametralnie może zmienić ten wynik na koncie. Znaczy nie tak, że jest raz jeden i nagle będzie dziesięć, no ale nagle tych konwersji może nam jeszcze tutaj dopchać i ten wynik może być dużo lepszy niż, niż był wcześniej. To, co jest jeszcze ciekawe tutaj, to różne metody rozliczania się, z którymi się spotkałem. Jedna z nich to na przykład stała opłata, czyli umawiamy się na stałą opłatę za prowadzenie konta. To następuje na przykład przy wysokich budżetach albo tam, gdzie nie jesteśmy w stanie w żaden sposób określić efektywności. Wysokie budżety, czyli no tutaj procent to by zabił tego klienta i on nie chciałby korzystać w ogóle z usługi agencji albo z freelancera, więc to też może wynikać z tego. Natomiast czasami jest też tak, że mamy jakiś projekt, który jest ciężki do zmierzenia efektywnościowo, no i trzeba opłacić jakąś, wprowadzić jakąś opłatę stałą, która no będzie jasna, klarowna i klient będzie wiedział, czego się spodziewać. Kolejna z możliwości to stałka plus prowizja, czyli mamy jakąś stałą opłatę i też mamy jakąś prowizję. Patrzymy na efekty oczywiście, natomiast jest to podzielone, że jak efekt nie zostanie wygenerowany, no to być może będziemy tą prowizję zmniejszać albo w ogóle jej nie będzie. Natomiast jak będzie efekt wygenerowany, to możemy się spodziewać jakiegoś bonusu, tak? Czyli mamy jakąś stałą opłatę, żeby ktoś, kto obsługuje tą kampanię, wiedział, że zarobi przynajmniej tyle. No i mamy też jakiś bonus, jakąś prowizję za to, że ten efekt jest dowieziony. Jeżeli jesteśmy tego zadowoleni, no to super, możemy ten budżet zwiększać, prowizja się zwiększa, jest fajnie. Natomiast jeżeli nie, no to automatycznie ten budżet się zmniejsza, nie generujemy tych efektów, no i też klient jest niezadowolony, może zrezygnować z usług. Agencja wie, że dostanie stałkę, ale oczywiście chciałaby zarobić więcej, o ktoś, kto obsługuje kampanię, chciałby zarobić więcej, więc tutaj się pojawia taki problem. Też warto zwrócić uwagę na mierzenie celów oraz raportowanie efektów kampanii.
Czyli co mi dokładnie chodzi, czy to jest dobrze zrobione, tak? Czyli pytajcie się czasami albo sprawdzajcie, czy to, co widzimy w raportach, jest równoznaczne z realnymi danymi, bo naprawdę w dzisiejszych czasach ktoś nie akceptuje consent mode'a, nie mamy danych, nie wiemy, jak te kampanie dobrze działają, więc tutaj się wkrada dużo błędów i dużo nieporozumień. Wydaje nam się, że jest źle, a jest na przykład bardzo dobrze, albo jest bardzo dobrze na koncie, a okazuje się, że jest bardzo źle, bo coś zmierzyliśmy trzy razy i, i coś jest źle zaimplementowane, więc starajcie się to przecinać naprawdę przez realne dane, żeby po prostu porównywać, tak? Czy wiemy, czy to dobrze działa, czy też, czy też kiepsko. Kilka też sposobów na takie realne powiązanie tych kampanii z światem takim już biznesowym i tym, co się dzieje na stronie i potem w sklepie, w, w salonie jakimś albo gdziekolwiek offline'owo. Jedna pani na przykład pytała się klientów, skąd przyszli, to jest ciekawa metoda, czyli ktoś dzwoni do nas i pytamy, a skąd to się pan do nas dowiedział? A z tego i z tego, a no dobra, to ja sobie zapisuję. To jest no oczywiście bardzo siermiężne i możemy się z tego śmiać, ale kurczę, pokazuje jednak, że jakie reklamy działają, jak klient podjął tę decyzję, ja sam pytam, jak ktoś do mnie przychodzi na szkolenie albo, albo coś takiego, to a skąd się dowiedziałeś? A, bo na przykład byłem u ciebie wcześniej na szkoleniu, albo widziałem cię na YouTubie, albo coś tam, więc te, taka metoda siermiężna, ale pokazuje też, jaki ostatni ten czynnik spowodował to, że ktoś jednak się zdecydował. Jeżeli ma coś tam w głowie, to wam po prostu powie, więc całkiem ciekawa metoda, żeby to sprawdzić. Też fajnie jest wyciągnąć takie informacje, na czym ktoś dużo zarabia, na czym mało. I to można podzielić, tak? Czyli jeżeli ktoś wam powie, że te usługi albo ten sortyment jest dla mnie dochodowy, no to ja chciałbym się na nim skupić, a tamte to są takie dodatki, na których ja średnio zarabiam i średnio mnie interesują, więc możecie sobie odpuścić albo nie, w ogóle nie reklamować, bo ja na tym nie zarabiam. No to jest mega kluczowa wiedza, no bo wiemy tak, że generując przychód na tych produktach, na tych usługach, no to klient zarobi, a jeżeli tego nie zapytamy, to będziemy reklamować wszystko i tak na koncie może być fajnie, mamy fajny R O A S, a jednak się okazuje, że wcale jest niefajnie, ten biznes upada, bo reklamujemy to, czego nie powinniśmy. Więc starajmy się wiązać ten świat kampanijny, e-commerce'owy, internetowy z tym, na czym naprawdę ktoś zarabia. Jeszcze jeden ciekawy przypadek, który przyznam szczerze, że uwielbiam, mnie mega zaskoczył na samym początku, bo zaczynamy współpracę z klientem i oni mówią, wiesz co, nam, nam R O A S jeden to w zupełności odpowiada, jak będzie więcej, to oczywiście super, ale R O A S jeden jest ok, ale to co, nie zarabiacie na tym, to się totalnie nie opłaca. A nie, wiesz co, bo my mamy tutaj mierzenie marży. My nie mierzymy przychodów, tylko mierzymy już nasz czysty zarobek. I to i tak jest jeszcze kopnięte błędnie, w sensie takim, że nie jesteśmy w stanie zmierzyć wszystkiego.
To mierzymy oczywiście jakąś tam część tego biznesu, natomiast to pokazuje, że jak naprawdę deweloper chce i firma chce się skupić na dobrym mierzeniu tego wszystkiego, to dlaczego nie mierzyć samego zarobku, a nie tylko przychodów. Oczywiście teraz w Google wchodzi coś takiego jak P O A S, czyli mierzenie takich prawdziwych dochodów z kampanii Google Ads. To jest taka nowość, która się będzie pojawiać, jeszcze chyba jest w becie, ale powoli się zacznie odkrywać. Natomiast zastanówcie się też czasami, czy nie można tego zrobić u was, tak? Bo no wiemy, jaką mamy marżowość na produktach, mniej więcej jaki to jest procent. Wprowadzenie tego w sklepie internetowym jest dosyć proste. Wiemy na przykład, ile średnio usługa będzie kosztować u nas na stronie, to też jesteśmy w stanie jakoś tak mierzyć, więc zastanówcie się czasami, czy nie można zmienić takich realnych, realnego zarobku z tych kampanii, a nie po prostu przychodów, które są jeszcze kopnięte oczywiście o zwroty, to ile z tych transakcji zostaje w sklepie, czy tutaj jeszcze wchodzi jakaś skala, jeżeli sprzedamy czegoś dużo, czy się pojawi jakiś bonus, albo y, możemy to kupić taniej, więc czasami się warto zastanowić na tym, czy, czy chcemy mierzyć tylko przychody, czy nie, przy, nie przejść po prostu krok dalej. Oczywiście zachęcam do, do subskrypcji, zostawiania komentarzy, komentowania tego wszystkiego, co opowiadam. Może być dla Was coś tutaj ciekawego, albo może o czymś zapomniałem, to warto oczywiście dodać i dzięki za wysłuchanie.